O obrotach w kasie chorych.
O personalnych przepychankach na Śląsku opowie nasz katowicki reporter.
Memento mori, pamiętać o śmierci, ale i o zmarłych.
Zapraszamy na reportaż z zabytkowego i zdewastowanego grobowca na Warmii i Mazurach.
piętnasta trzydzieści. Odwołania i powroty, kadrowe obroty są możliwe. Odwołany dwa dni temu dyrektor Śląskiej Regionalnej Kasy Chorych Andrzej Sośnierz powróci na swoje stanowisko i to już jutro. Odwołanie Sośnierza to element wojny pomiędzy Śląską Kasą a prezesem Urzędu Nadzoru Ubezpieczeń Zdrowotnych.
Najpierw urząd próbował odwołać Sośnierza za wprowadzenie kart chipowych i systemu rejestracji świadczeń START. Ale udało się to dopiero za trzecim razem. Jutro Rada Kasy Chorych będzie głosować nad powołaniem Sośnierza ponownie na stanowisko.
A my łączymy się z naszym studiem w Katowicach. Przemysław Marzec obserwuje te obroty tej personalnej ruletki. Wyjaśnij naszym słuchaczom, o co chodzi w tej przepychance.
Odwołanie Sośnierza było możliwe, bo dwóch prawicowych przedstawicieli w Radzie Kasy zagłosowało tak jak przedstawiciele S L D za odwołaniem i to wywołało burzę, tym bardziej, że Sośnierza odwołano, gdy Naczelny Sąd Administracyjny wstrzymał wykonanie decyzji o oddaniu przez Śląską Kasę ponad stu trzydziestu milionów złotych innym kasom. To kolejny element wojny kasa kontra U N U S i jeden zero dla Sośnierza. Głosowanie nad odwołaniem było tajne, nie wiadomo jak kto głosował, ale efekt głosowania wywołał wściekłość na prawicy. Dlatego jutro Sośnierz ma wrócić na stanowisko, jeżeli nie, to radni Unii Wolności, marszałek województwa i jego zastępca będą wnosić o nadzwyczajną sesję Sejmiku Samorządowego. Sejmik może odwołać Radę Kasy i powołać taką, która z kolei powoła Sośnierza. Efekt ma być jeden, tylko Sośnierz. S L D, który jedyny otwarcie domaga się usunięcia Sośnierza, jest już w bardzo niezręcznej sytuacji. Z jednej strony musi popierać kolegów z rządu, ale z drugiej nie wie, jakie miejsce zająć w sytuacji, gdy na Śląsku raczej nikt nie kibicuje działaniom prezesa Urzędu Nadzoru Ubezpieczeń Zdrowotnych. Katowice, Przemysław Marzec.
To nie fikcja, to fakty.
Kilka otwartych dębowych trumien, walające się ludzkie kości. Tak wygląda kaplica rodowa właścicieli dworu w Rogalach na Warmii i Mazurach. Zamek w drzwiach kaplicy wyrwany. Każdy może sobie wejść do środka.
Takich zabytkowych grobowców rodzinnych jest na Warmii i Mazurach ponad sto pięćdziesiąt. Większość niszczeje, bo gminy, do których one należą, nie mają pieniędzy na ich zabezpieczanie.
Do kaplicy w Rogalach nasza reporterka Beata Ton weszła razem z przewodnikami po tej zdewastowanej nekropolii.
Ja tam się nie boję, mogę wejść, a palik się nie boi, to nie może wejść. <laughs> Duchów tam teraz to nie ma, to kiedyś tylko straszyli kości, nie kości, trumny.
Mamy tutaj kości przedramienia, tu żebra potrzaskane i tutaj tak jakby kawałek czaszki.
Patrząc, to jednak drzewo było dobre, nie? Tyle lat i to tak powietrze, to no i wilgoć.
I leży to, to już. W sześćdziesiątym piątym roku ja przyszłem, to te ubrania wszystko było normalnie ubrane. Tylko przedtem to było, ten hak to był zamurowany i na taki szkobel było, to, to się przyszło, popatrzyło i poszło się. Złota to tam oni nie mieli.
Nie wiem, co po prostu tymi ludźmi kieruje, że są wyłamywane drzwi, otwory drzwiowe, że tam się wchodzi i powoduje niszczenie, wyciąganie szczątków ludzkich.
Trzeba, musiałby się ktoś zająć i to, no to, to zabezpieczyć, bo to, to czy to po śmierci, czy nie po śmierci, to jakoś te życie godne powinno być, a nie tak, kurczę, porozwalane i dziurawe i to wszystko.
No smutne to jest, tragiczne, ale to jest nasza rzeczywistość.
Różne aspekty naszej rzeczywistości reporterzy R M F opiszą znowu za pół godziny.
Ale nie będziemy się ograniczać do polskiej tematyki. O szesnastej kolejna odsłona haskiego procesu Slobodana Miloševicia, oskarżonego o ludobójstwo.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Rzeczywistość sportową zaś już teraz opisze Wojciech Słoń.
Kadra polskich skoczków narciarskich z dwukrotnym medalistą Igrzysk Olimpijskich Salt Lake City Adamem Małyszem jest już w Polsce. Biało-czerwona reprezentacja wylądowała szczęśliwie na Okęciu w Warszawie. Za około dwie godziny Adam Małysz wraz z Apoloniuszem Tajnerem i pozostałymi zawodnikami spodziewany jest w Wiśle. Tam całą grupę ma przywitać salut armatni. Wróćmy jednak na sportowe areny Salt Lake City, gdzie w wielkim finale hokeja na lodzie pań zmierzą się Amerykanki z Kanadyjkami. To spotkanie wzbudza ogromne zainteresowanie, ale nie tylko ono. Szczegóły Salt Lake City Sebastian Szczęsny.
Również wielką popularnością cieszą się tutaj hokeistki z Kazachstanu. To ich debiut na zimowych igrzyskach i co tu dużo kryć, należą do najbiedniejszej ekipy.